Dzień dobry panowie. Aha, panowie przyjechali na obiad. Co tam mamy? Nie, pan nie może mi zabierać telefonu. Później się okazało, że panowie wykasowali mi całą galerię zdjęć, wszystkie filmy, które nagrałem.
Ale jeśli nie ma przyjść dla piesów.
Policjanci tego dnia zrobili wiele, żeby ich występki nie ujrzały światła dziennego. Nie udało im się. Wszystkie wykasowane nagrania zostały odzyskane. Już za chwileczkę.
Nie to za chwileczkę, tylko teraz. Nie wykonuje pan moich poleceń.
Na jakiej podstawie?
Nie wykonuje pan moich poleceń.
Dobrze. Dobrze, wyłączę telefon. Wyłączę telefon. Co pan robi?
Nie wykonuje pan moich poleceń.
Ale co pan robi?
Nie wykonuje pan...
Ale od początku. Stara dziennikarska prawda mówi, że czasem interesujący temat leży na ulicy. Tym razem temat ulicą przejechał. Policyjny radiowóz to zdjęcia nagrane służbowym telefonem, bez pośpiechu, bez sygnałów, ignorując wystarczająco wyraźny zakaz wjazdu. Dokąd funkcjonariusze pojechali? Może mimo wszystko na jakąś interwencję? Okazało się, że parkują kilkadziesiąt metrów dalej, w okolicach baru. Dzień dobry panowie. Pytanie mam takie, dlaczego panowie jeżdżą yy, ignorując zakaz yy, wjazdu? Tam wyraźnie jest na Kramarskiej.
Gdzie?
Nie wie pan gdzie, panie policjancie?
No muszą mi pani pokazać.
Za chwilkę panu odtworzę film, dobrze? Mało smaczne lekceważenie, a z radiowozu coś smacznie zapachniało. I nie wszystko dało się ukryć. Aha, panowie przyjechali na obiad. Co tam mamy? Okej. Wszystkiego dobrego. Życzeń nie przyjęli, obiad stygł, oni wyraźnie się zagrzali. Nikt przecież policjantom nie będzie w kaszę dmuchał. Proszę bardzo, proszę dokumenty. Okazanie dowodu nie wystarczyło. Niestety, policjant jak głodny to zły, okazuje się. Proszę mnie puścić, dlaczego pan mnie szarpie? Halo! Jaka była podstawa do zatrzymania? Nie wiadomo. Wykroczenie, ale jakie? Odpowiedzi nie było. Funkcjonariuszy interesował przede wszystkim telefon, bo w nim przecież i obiad, i to, jak sami popełniają wykroczenie. Nie, pan nie może mi zabierać telefonu. Przepraszam bardzo. Mimo wszystko raz jeszcze to samo dobrze już znane pytanie. Jakie uzasadnienie tej interwencji? Jakie wykroczenie popełniłem?
Proszę pana, proszę wpisać w telefonie kod, sprawdzimy, czy telefon nie pochodzi z kradzieży, dobrze? Proszę włączyć telefon.
W pewnym momencie cel został zrealizowany, czyli telefon wyrwany z ręki. Na jakiej podstawie?
Nie wykonuje pan moich poleceń.
Dobrze. Dobrze, wyłączę telefon. Wyłączę telefon. Co pan robi?
Nie wykonuje pan moich poleceń.
Ale co pan robi?
Po tym jak zabrali aparat, rozpoczęli walkę z tym skomplikowanym sprzętem.
Co?
No bo jak tu skasować, skoro on ciągle nagrywa i nie chce przestać? Klął pod nosem bezradny policjant.
Więc słucham. Gdzie pan pracuje?
Nerwowo walił też palcem w ekran i nic.
Tak, w jakiej telewizji?
I oczywiście cały czas nagrywał, głównie swoje buty wprawdzie, ale też istotne dźwięki z wewnątrz radiowozu.
Ale, ale niech pan powie, ale gdzieś pan przebiegł.
Trzymaj.
Pan w T V N, tak? Tutaj?
Na szczęście nie kneblują, więc z radiowozu dzięki pomocy przechodniów udało się wezwać współpracowników z redakcji.
Co się dzieje, Artur?
Włącz telefon teraz.
Tak, tak, nagrywam już, no.
Zabrali mi telefon, stary. I znowu okazało się, że do policjanta z kamerą nie podchodź, a na pewno niezbyt blisko.
Proszę się cofnąć, utrudnia pan. Do pana z tą kamerą mówię, proszę się cofnąć. Proszę się cofnąć. Rozumie pan? Może pan kręcić, ale proszę się cofnąć. Jeszcze trochę.
Żeby operatora zniechęcić do pracy, na pewno warto go spisać.
Od razu wylegitymuj panu.
Dzień dobry, proszę pana, Komenda Miejska. Dobrze, to poproszę, tak?
A odpowiedzi na dwa kluczowe pytania ciągle nie było, na jakiej podstawie funkcjonariusze interweniowali, jakim prawem zabrali telefon, a następnie w nim majstrowali. Pewne było to, że gdy go wreszcie oddali, skasowane były filmy i zdjęcia. Dlaczego wykasowali mi panowie wszystkie zdjęcia, także, także zdjęcia dzieci?
Pana spisałeś? Tak, to ma.
Dlaczego panowie wykasowali wszystkie filmy, które miałem, na których
Szanowny, szanowny panie, nic panu nie wykasowaliśmy.
Miał pan wyłączony telefon, przecież sam pan...
Miał pan wyłączony.
zabrali mi panowie telefon, a następnie oddali wyłączony?
Proszę nie opowiadać.
Panie, proszę nas, nas nie, pom- nie pomawiać.
No, proszę pan, niech, niech pan nie pomawia, bo dos- wyłączył pan telefon.
Pomówienia? Policjanci zabrali wyłączony telefon? No to raz jeszcze przypomnijmy, jak z tym telefonem włączonym walczyli.
Gdzie pan...
Gdy już funkcjonariuszom wydawało się, że dopięli swego, czyli oddali wyczyszczony telefon, okazało się, że ich zdaniem pieszy nie ma prawa spacerować tą uliczką i zagrali policjantów z ludzką twarzą.
Panie Arturze, z uwagi na pana obywatelską postawę, skończymy dzisiaj na pouczeniu. Pouczam pana, że nie można chodzić w poprzek ulicy.
Tymczasem policjanci dobrze wiedzą, a przynajmniej wiedzieć powinni, że ta uliczka jest wyłączona z ruchu. Można nią jeździć za specjalnym pozwoleniem, więc pieszy ma tu swoje prawa i nie było mowy o żadnym wykroczeniu.
Naduszamy i leci.
Tak, proszę bardzo.
Prosimy dokumenty od pana.
Jeden z filmów, ten właśnie, odzyskała dla nas specjalistyczna firma informatyczna. Resztę nagrań przywróciliśmy w redakcji natychmiast po tym, jak wyszedłem z radiowozu. Smacznego życzę, wszystkiego dobrego, dobrego dnia. A policjanci, oni pewnie zjedli zimny obiad, oby im nie zaszkodził, ale wypada mieć nadzieję, że jednak czkawką, choćby w postaci służbowych konsekwencji, ten obiad będzie im się odbijał. Co tam mamy?
Artur Zakrzewski.
Wszystkiego dobrego.
Poznań.